Cześć kochani, witam Was po raz kolejny na moim kanale i zapraszam Was na następny foodbook 1800 kalorii. Słuchajcie, do wakacji zostało coraz mniej czasu, bo jeśli się nie mylę, to miesiąc z groszem. Dlatego teraz nie możemy się poddać, słuchajcie, zostało nam 30 dni, przez które musimy zawalczyć o wymarzoną sylwetkę. Musimy się postarać, jeść zdrowo, liczyć kalorie i uwierzcie mi, że razem nam się uda. Dlatego się nie poddajemy i idziemy do końca. Do zrobienia śniadania potrzebujemy 40 g mąki, troszeczkę proszku do pieczenia, dosłownie szczypta, 100 g twarogu, u mnie jest półtłusty i 2 jajka. I będziemy robili takie placuszki. Wszystkie składniki są już w misce, teraz będę je miksować mikserem. Możecie dodać cukier, gwarantuję, że będzie lepsze. Ja niestety z racji ucięcia kalorii nie mogę sobie pozwolić na cukier, ale za to super słodkie dodatki. Wymieszane i po konsystencji widzę, że to chyba wyjdzie jednak jeden duży omlet. Albo nie wyjdzie nic. <laughs>
No.
Nie, cicho.
<laughs> Raczej nic.
No cicho, jeszcze raz. No i po co ty się odzywasz zawsze? Dajemy na patelnię 10 gram oleju i dopiero potem wylewamy naszą masę na omleta. Ma o wiele mniej kalorii niż Nutella, a w sumie w smaku są bardzo, bardzo podobne. Jeśli chodzi o te placuszki, układam je teraz na siebie. Tworzę taką wieżyczkę z nich, jak widzieliście na początku. Dzięki czemu ta Nutella jeszcze bardziej się rozpuści. Na sam koniec, słuchajcie, pójdzie kinderek. I tak wygląda <laughs> moje gotowe śniadanko. Jak widzicie, dużo słodkiego, a zarazem mamy tutaj źródło białka, czyli twaróg.
Mamy, kochani, porę obiadową i na obiad będę robiła siekane kotleciki. Do tego potrzebujemy cebulę, jedno jajko, pierś z kurczaka, pieczarki, kukurydza oraz tutaj mam 3 przyprawy i troszkę odrobinę ketchupu. Jest tego tak dużo, ponieważ ja tutaj robię dwie porcje, akurat mięso jest tylko dla mnie 150 gram, ale wszystko resztę to jest już na dwie porcje. A do tych kotlecików będą ziemniaki. Cebulę mam już pokrojoną. Mięso zaraz będę kroiła w takie drobne paseczki. Pieczarki pokroję w kostkę. I to wszystko do jednej miski. Wszystko razem wymieszamy. I powstanie nam taka masa, którą nałożę na blaszkę i to się będzie piekło w piekarniku przez około 15-20 minut. I teraz zabieram się za krojenie pieczarek. Pieczarek tak naprawdę potrzebuję tylko 5 sztuk, reszta idzie dla mojego chłopaka. Pokrojone pieczarki dodaję do mięska. I teraz do tego dodajemy około 20 gram kukurydzy. Teraz wszystko dokładnie mieszamy, żeby się dobrze połączyło. I damy to teraz wszystko na blaszkę. Blaszkę do piekarnika na około 15-20 minut. <gasps> Zapomniałam o najważniejszym. Ser! Ser, jak nie ser, to to w ogóle nie wyjdzie. Dobra, idę po ser, chwila. <laughs> Zapomniałam o mozzarelli. Słuchajcie, gdyby nie ta mozzarella, to tak naprawdę nie wyszłoby to takie świetne, jak ma wyjść. Dlatego ja tutaj dodaję 40 gram i dopiero po dodaniu tego sera możemy to wszystko dawać na blaszkę.
Obiad gotowy, tutaj są ziemniaczki z małą ilością mleka. Wyszły takie kotleciki, ja mam akurat 3, bo już jestem strasznie głodna i reszta jeszcze się dopieka, ale ogólnie wyszły takie 3 kotlety. I jako witaminki mam paprykę. Zabieram się za jedzenie i widzimy się na kolacji. Na kolację potrzebujemy 3 wafle kukurydziane, 50 g banana oraz całe opakowanie Monte. Tak wygląda gotowa kolacja. Mam 3 wafle posmarowane Monte, jeszcze zostało troszkę w pojemniczku, to zjem sobie osobno i do tego kawałeczek banana. Zabieram się za jedzenie i kładę się spać, bo jest już naprawdę późno. Także dziękuję za oglądanie, łapka w górę i zapraszam Was na kolejny filmik.